Siemanko, siemanko, na tym filmiku opowiemy sobie o moich trzech najlepszych taktykach, jakimi przyszło mi grać w FIFA dwadzieścia trzy. Jak dobrze wiecie, zagrałem praktycznie już chyba każdą taktyką, jaka jest możliwa w FIFA dwadzieścia trzy. Mniej więcej da się wyczuć, którymi taktykami grało mi się lepiej, którymi gorzej, a którymi w ogóle nie ma sensu nawet grać. Aczkolwiek dzisiaj skupimy się na tych trzech najlepszych moim zdaniem taktykach, jakie najlepiej działają po prostu w FIFA dwadzieścia trzy. Tak więc zaczniemy sobie od numeru trzy i na trzecim miejscu jest taktyka cztery dwa dwa dwa. Także ta taktyka praktycznie od początku FIFA była bardzo mocno hypowana, grało się nią bardzo dobrze i tak naprawdę gdybym miał znowu zaczynać grę, pewnie znowu zacząłbym od tej taktyki. Jest to taka bardzo zrównoważona taktyka, jeżeli chodzi o atak i obronę, czyli mamy dwóch pomocników defensywnych, mamy dwóch pomocników ofensywnych, no i dwóch napastników, co sprawia, że mamy duże możliwości rozegrania piłki właśnie już pod bramką przeciwnika, czyli ci dwaj napastnicy bardzo często sprawiają, że mamy duże pole do, do rozegrania piłki między nimi bądź tymi środkowymi pomocnikami ofensywnymi, którzy dobiegają do nich i robią tłok właśnie w polu karnym. No i przy okazji mamy zabezpieczone tyły, ty, czyli mamy tych sześciu zawodników, którzy zazwyczaj są na naszej połowie bądź lekko ją przekraczają. Jeżeli chodzi o ustawienia e, taktyczne, szerokość czterdzieści pięć, głębokość siedemdziesiąt, e, konstruowanie akcji, e, długie piłki i stwarzanie szans zrównoważony, e, szerokość pięćdziesiąt pięć, zagęszczenie szesnastki sześć i po dwa rzuty rożne i wolne. Dlaczego tutaj ta głębokość siedemdziesiąt? Z tego względu, że jeżeli jesteśmy już tą taktyką e, wysunięci gdzieś i konstruujemy akcję ofensywną, to nasi S P D, e, gdybyśmy mieli tą, e, tą głębokość mniejszą, na przykład pięćdziesiąt czy czterdzieści, oni byliby bardzo blisko naszych obrońców i tak naprawdę środek pola jest wtedy pusty i praktycznie przegrywamy każdą piłkę w środku pola, bo nie mamy tam po prostu zawodników. Dlatego zauważyłem, że lepiej ustawić tutaj troszeczkę większą głębokość, żeby ci S P D byli wyżej, podczas gdy atakujemy bramkę przeciwnika, a oni i tak wrócą do swojej formacji w momencie, gdy stracimy piłkę, wtedy oni będą się cofać do linii naszej obronnej, żeby tam zabezpieczać właśnie te pole przed obrońcami. Także tutaj polecam dać siedemdziesiąt. Jeżeli chodzi o wytyczne, to jeżeli chodzi o napastników, trzymaj się środka i wybiegaj za plecy obrońców. Takie same wytyczne dla obu zawodników na ataku. Jeśli chodzi o S P O, wracaj do obrony i w pole karne przy centrach. Obydwaj mają dokładnie to samo. Jeśli chodzi o S P D, również to samo mamy, czyli przecinaj linię podań, krycie środka i zrównoważony atak. A jeżeli chodzi o drugiego S P D, który będzie bardziej defensywny, e, mamy tutaj przecinaj, przecinaj linię podań, krycie środka i zostawaj z tyłu. Jeżeli chodzi o bocznych obrońców, zostawaj z tyłu oraz obieganie, tak samo lewy jak i prawy. No i środkowych obrońców tutaj zostawiamy bez, e, na wyjściowych ustawieniach. Bramkarzowi jak zwykle wychodzi do wrzutek i wybiegający, żeby troszeczkę go tam rozruszać na tym polu bramkowym.
I tak wygląda e, taktyka, która zajęła trzecie miejsce na mojej liście top trzy. Na drugim miejscu, na drugim miejscu e, znalazła się taktyka cztery trzy jeden dwa. Jest to bardzo wąska taktyka, bardzo podobna do cztery jeden dwa jeden dwa, e, aczkolwiek jest ona troszeczkę e, zmodyfikowana. Tutaj nie ma typowego S P D, tylko jest trzech pomocników e, środkowych. Oczywiście ten taki środkowy, <laughs> pomocnik środkowy, e, czyli w moim przypadku Patryk Vieira jest taki odpowiedzialny bardziej za defensywę, aczkolwiek on też potrafi, potrafi wskoczyć do przodu e, i strzelić bramkę, bo ma około osiemdziesiąt strzelania bodajże. Tak więc tutaj ten, ten piłkarz również, również potrafi zaskoczyć. Tak jak wspomniałem, jak widać zresztą na obrazku, jest to taktyka wąska, dlatego nie ma tutaj typowych skrzydłowych, nie ma tutaj typowych pomocników bocznych. Także musicie to wziąć pod uwagę, że po prostu e, gracie głównie tutaj środkiem. Rozgrywamy po prostu piłkę jak typową tiki-takę e, za czasów Guardioli w Barcelonie. e, Czyli gramy po prostu e, od jednego zawodnika do drugiego środeczkiem aż do napastników. Także tutaj nie ma, nie, nie kombinujemy wrzutkami jakimiś w pole karne, raczej gramy krótkimi podaniami aż do naszych napastników. Jeżeli chodzi o taktykę, ustawienia główne to szerokość czterdzieści pięć, głębokość sześćdziesiąt, atak, konstruowanie akcji, długie piłki, stwarzanie szans zrównoważony, szerokość pięćdziesiąt pięć, sześć, jeśli chodzi o zagęszczanie szesnastki, no i po dwa albo po jeden rzuty wolne i rożne, to już jak chcecie, tutaj oczywiście kwestia, kwestia gustu, jeżeli potraficie rozegrać piłkę z rzutu czy to wolnego, czy rożnego, możecie sobie tutaj oczywiście pozmieniać wedle, wedle uznania. Jeżeli chodzi o wytyczne dla zawodników, jeżeli chodzi o napastników, tutaj mam, mamy jednego z nich wbiegać za plecy obrońców, drugiego mamy na mieszanym ataku. Jeśli chodzi o S P O, czyli w moim przypadku Okocza, jest to wracaj do obrony i w pole karne przy centrach. Lewy pomocnik, mamy tutaj praktycznie wszystko na zrównoważonym, nic tutaj nie, nie zmieniamy. Środkowy ten pomocnik ma zostawaj z tyłu e, i również resztę zostawiamy, a prawy pomocnik, czyli w moim przypadku taki najbardziej ofensywny, czyli Zidane, wspieraj atak e, i całą resztę również zostawiamy bez zmian. Jeżeli chodzi o obrońców bocznych, zostawaj z tyłu i zostawaj z tyłu dla obu. E, Środkowych obrońców jak zwykle zostawiamy bez zmian i bramkarz wychodzi do wrzutek i wybiegający. Także jest to taktyka naprawdę przyjemna, jeżeli lubimy grać środkiem pola, zagęszczamy ten środek, nie lubimy grać na wrzutki, no to wtedy ta taktyka jest dla nas idealna i naprawdę przyjemnie się nią gra. E, zwłaszcza jeżeli ktoś lubi po prostu grać szybkimi podaniami, a nie wrzucać piłkę na chaos w pole karne.
No i w tym momencie dochodzimy do pierwszego miejsca, czyli top jeden mojej listy przebojów, jeśli chodzi o taktyki. I jest to taktyka cztery trzy dwa jeden. Pewnie też większość z Was już ją zdążyła wypróbować. Jest to moim zdaniem najbardziej optymalna taktyka. Nie bez powodu grają nią praktycznie większość pro playerów w FIFA, gdyż zachowuje idealny balans między atakiem a obroną. Mamy trzech stricte napastników, trzech pomocników, czterech obrońców. I mimo tego, że mamy właśnie tych trzech napastników, są oni na tyle roz, rozsiani po, mm, po tej ofensywnej linii, że, że zawsze mamy komu podać piłkę, tak? Czyli mamy po prostu blisko siebie i pomocnika, i napastnika przy każdym z tych jakby półskrzydłowych. Dlatego rozegranie piłki jest bardzo łatwe przy tej taktyce i naprawdę gra się nią przyjemnie. Można również próbować na wrzutki e, grać tą taktyką, jak również tiki-takę, gdyż jest naprawdę bardzo fajnie ułożony zespół na boisku w taki sposób, że zawsze jest po prostu komu tą piłkę podać. Najczęściej właśnie od tej taktyki e, zaczynam mecz. Ewentualnie jeżeli coś nie idzie i widzę, że tą taktyką nie mogę w żaden sposób przedostać się pod pole karne przeciwnika, zmieniam na taktykę numer dwa na mojej liście, czyli cztery trzy jeden dwa. Jeżeli chodzi o ustawienia taktyki, szerokość czterdzieści, głębokość sześćdziesiąt, konstruowanie akcji tutaj zrównoważone zostawiamy, stwarzanie szans, bezpośrednie podania, szerokość czterdzieści pięć, zagęszczanie jak zwykle sześć <laughs> i po jednym punkcie narożne i wolne. Jeżeli chodzi o wytyczne dla zawodników, środkowego napastnika zostawiamy na trzymaj się środka i tak naprawdę resztę zostawiamy bez zmian. Lewy skrzydłowy, wbiegaj za plecy obrońców i wracaj do obrony. Prawego pomocnika zostawiamy na biegaj za plecy obrońców i to wszystko. Lewy pomocnik, krycie środka i skraj szesnastki przy centrach. Środkowy pomocnik, zostawaj z tyłu i krycie środka i również skraj szesnastki przy centrach. Prawy pomocnik, krycie skrzydła, skraj szesnastki przy centrach i zrównoważony atak. Jeżeli chodzi o lewego obrońcę, zrobimy tutaj zrównoważony atak i obieganie. Prawego obrońcę zostawaj z tyłu i obieganie również. Środkowych obrońców zostawiamy bez zmian i bramkarz wychodzi do wrzutek i wybiegający. Dajcie znać w komentarzu, jaką taktyką najlepiej gra się Wam w FIFA dwadzieścia trzy. A na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia.